Cześć, witam Cię serdecznie na kanale Czytania dla Duszy i zapraszam na taki krótki przekaz w temacie, co Twoje sny oznaczają, albo co jakieś przeczucia, znaki, symbole może się pojawiają, lub gdzieś coś tutaj wyczuwasz, że coś idzie, tak? E, lub tak jak powiedziałam, dostajesz jakieś znaki, sny, co to po prostu oznacza, bo my często tego nie umiemy czytać. Wy nie umiecie czytać, bo na sesjach indywidualnych mi o tym opowiadacie, że często nie wiecie, albo się domyślacie, ale potrzebujecie tego potwierdzenia, więc zaraz zobaczymy, co to dla Was oznacza. I zanim zacznę, to dwie krótkie informacje. To w niedzielę dwudziestego piątego stycznia zapraszam Was na godzinę dwudziestą tutaj na kanał. Będzie live, to będzie medytacja w temacie moja wewnętrzna moc i pewność siebie. Medytacja jest za darmo, więc zapraszam Was. A do środy, do dwudziestego pierwszego stycznia kursy i warsztaty w obniżonej cenie i również szkoła jest w obniżonej cenie, druga edycja, do piątku do dwudziestego trzeciego. Oczywiście w opisie tego filmiku macie informacje i ja już pokazuję karty. Zobaczcie to, co Was przyciąga. To jest Wasze, być może więcej niż jedna. Tutaj z pięknym kwiatem kobieta, dziewczyna młoda. To jest jedyneczka, dwójeczka, długi warkocz i trójeczka. Taka śmieszna też młoda dziewczyna z łabędziem, z parasolką. Odkładamy trzy i dwa. I jedyneczko, jedyneczko. Ja tu widzę, że ty masz bardzo mocną energię. Ja po... rozkładam sobie te karty. No jest na pewno kolorowo tutaj. No i teraz tak, no ta pierwsza karta mówi o tym, yy, tutaj są dwie grupy osób, które są gdzieś w jakimś swoim rozwoju, na jakimś etapie przejścia i u Was mi się pojawia tutaj taki wewnętrzny rozkwit. Wiosna w ogóle może być u Was pomyślna, bo ja tu widzę wiosnę, potem początek wiosny. Być może jesteście urodzeni gdzieś tam w okolicach wiosny i to może być faktycznie Wasz czas, ale nie tylko dla tych osób. Na pewno widzę tutaj ten rozkwit, a z drugiej strony, jeżeli Wy jesteście w jakiejś takiej trudnej energii, jest Wam ciężko, no to wskazówka, żeby pójść ten rozkwit, pójść do życia. Bo powiem Wam, co będzie się potem działo, jak już pójdziecie do tego życia i pójdziecie w ten pełen swój rozkwit i też zaufacie.
E, I zaufajcie swojej intuicji, bo intuicja Wam bardzo dobrze od pewnego czasu coś tutaj podpowiada, pokazuje i z każdej strony coś dostajecie. Właśnie ta e, karta mówi: miej uszy szeroko otwarte, czyli jak wpadnie Ci jakaś, nie wiem, informacja, jakaś wiadomość, jakieś wewnętrzne takie przesłanie, przeczucie, to idź za tym, bo to będzie dobre. A nie zawsze to robisz, właśnie o to chodzi, bo to jest ten rozkwit tutaj. I coś trzymasz w swoim sercu, to jest pierwsza rzecz, pierwsze znaczenie z tej następnej karty. I pora to zostawić już za sobą. Być może to, co ci się nie udało w zeszłym roku, być może jakiś smutek, jakiś żal, ale może być też tak, że właśnie coś bardzo chcesz osiągnąć. I bardzo na tym się skupiasz, że wręcz to ściskasz i to nie ma szansy rozkwitnąć. Bo ten rozkwit tutaj jest bardzo ważny. Czyli to może chodzić też o rozkwit Twoich celów na rok dwa tysiące dwudziesty szósty. A ja tu widzę już tą pierwszą połóweczkę roku. Bo takie kolory typowo są <laughs> wiosenne jak nic. I tak czuję, że to jest to. I następne karty. Zobaczcie właśnie, jak tu jest tęczowo, radośnie, wiosennie. Wprowadzaj więcej radości i słodyczy do swojego życia. Ciesz się w końcu z życia, więc jeżeli jest dużo smutku, żalu, to praca z tym. Bo zaraz Wam pokażę, co przyjdzie. Razem z tą radością, tą słodyczą życia. Być może nie idziesz do końca do życia. Nie otwierasz się yy, na życie i z tego powodu tak może być. A tu jest w ogóle karta, że tu jest w ogóle dar uzdrowienia, więc to uzdrowienie już idzie, być może mocno już nad sobą pracujesz, no to tutaj już zobaczysz za chwilę tą przemianę swoją. Albo przyjdzie sposób na uzdrowienie, bo też tak może być. Hmm? Co następnie? Pewność siebie jest yy, Twoim kluczem, Twoją magią, kluczem do sukcesów. Pewność siebie i poczucie własnej wartości to są dwie energie, trochę inne, ale bardzo Ci potrzebne. Pewność siebie, zapraszam Cię na tą medytację niedzielną, o której mówiłam na początku. Ona jest darmowa, tutaj na kanale. A jeżeli czujesz to poczucie własnej wartości, to zapraszam Cię na warsztat o poczucie własnej wartości, który już jest nagrany. I to, co już jest nagrane na mojej stronie, dostępne do kupienia, to jest do środy do, w obniżonej cenie. Bo jak faktycznie tu zrobisz robotę z pewnością siebie, z poczuciem własnej wartości i Ty rozkwitniesz, a ten rozkwit może już za chwilę przyjść, zwłaszcza dla osób, które są już w pewnym procesie, I pójdziesz w tą radość, to zobaczcie, jakie piękne karty tu są. I to chce Ci właśnie pokazać yy, Twoja podświadomość, na przykład poprzez sen, czy dostajesz jakieś znaki, bo to jest karta w ogóle realizacja zamiarów, czyli realizacja Twoich celów. Skup wszystkie swe myśli, uczucia i działania na swych zamierzeniach, a będziesz w stanie pokazać to, co potrafisz dokonać, ale tak naprawdę ta karta mówi o tym, że idziesz w stronę realizacji swoich celów, a ta karta jest jedną z piękniejszych z tej talii, bo ona mówi o ogromnym przepływie. Zaczyna coś się mocno ruszać tu w Twoim życiu. Czasami mówi o bogactwie finansowym, czyli mogą przyjść takie pieniądze, których jeszcze na oczy nie widziałaś, e, jedyneczko, albo spełni się naprawdę jeden cel, potem drugi. To nie musi dotyczyć finansów. To jest takie zaskoczenie, bo to przychodzi coś większego niż Ty sobie zakładasz. I to może być taki nagle kurek się odblokowywuje, taki, i to płynie. To jest ten zalew tutaj, zalewająca woda i ona jest tu pozytywna, dlatego powiedziałam, że to jest jedna z piękniejszych kart, więc tutaj bardzo dobre rzeczy do Was idą, ale w zależności od tego, w którym miejscu w swoim życiu jesteście, to jest troszeczkę inny przekaz, tak? Ja tu widzę sporo osób, które nad sobą pracują i Wy jesteście w, jakby już w tej energii, Wy już to mocno wchodzicie, tylko być może coś tu jeszcze trzeba dodać. A jeżeli nie czujecie tej radości, nie czujecie e, tego życia w sobie, no to jest praca z tym, żeby to zrealizować. Czyli nie zrealizujecie swoich celów, jeżeli nie czujecie tego płynącego życia w sobie. Nie ma szans na to. I takie komunikaty też możecie dostawać, chociaż tak jak powiedziałam, ja tu bardziej czuję tą pierwszą grupę osób, ale z drugiej grupy też mogą znaleźć się tutaj osoby, czyli ta druga grupa osób, która nie czuje tego życia, nie czuje przepływu, nie czuje radości. I to tyle dla Was, jedyneczki. Dwójeczki. No dwójeczki. Wy tu macie takie mm, ostrzeżenia, rady, tak bym powiedziała. Eee, pierwsza karta. Pierwsza karta o tym mówi, że za mocno siedzicie w głowie. Być może jesteście przeciążani albo jakimś stresem, emocjami, albo myśleniem, lub ogólnie odpływacie w świat marzeń, pragnień, celów. Nie każdy musi odpływać, ale tu jest za mocno siedzenie w głowie i dostajesz sygnał, wyjdź w końcu z tej głowy. Zacznij powolutku działać, być może przewietrz się trochę, bo tu jest karta jakby wychodzenia na powietrze, bo jak ciągle tylko jest praca, dom, ee, i nawet jeżeli masz na powietrzu tą pracę, ale to jest jednak praca, to tutaj, żeby przewietrzyć tą głowę, trzeba wyjść na przykład do natury, przespacerować się, zrobić, jako, zrobić coś na zewnątrz, jakąś aktywność fizyczną na przykład.
Takie coś mi się pokazuje. Co dalej mi się tutaj pokazuje? No, karty nie są najłatwiejsze, dwójeczki, od razu Wam mówię. Tutaj Wam w ogóle odpala dzieciństwo. Coś stoi w miejscu, coś nie wychodzi przez dzieciństwo. I macie uzbroić się w cierpliwość. To jest łatwe do zrobienia, ale ta karta mówi o tym, nie ma potrzeby spieszyć się lub robić coś na siłę, na wszystko jest odpowiedni czas. Ale tu są ewidentnie, to jest wasze wewnętrzne dziecko, które was stopuje. Czyli ogólnie jesteście tutaj w energii dziecka i jeżeli jesteście w energii dziecka, no to nie możecie iść się realizować na przykład w pracy zawodowej, e, albo w finansach, albo w relacjach, albo z emocjami jest problem, bo tam utknęliście i może być tak, że w jakimś filarze czujecie się jako dorośli, ale w, w innym filarze możecie być w tej energii dziecka. Więc jeżeli to rozpoznajecie, aż mój drugi telefon dzwoni, nie wiem, czy to słyszycie, to takie burczenie, to jest mój telefon, więc to na pewno jest wasz temat, dwójeczki, więc jeżeli e, rozpoznajecie i chcecie z tym popracować, z tym, żeby pójść w dorosłość, w różnych filarach życia, to zapraszam Was na warsztat Moja dorosłość, mój zasób, który zaczyna się trzydziestego, trzydziestego, tak, trzydziestego styczeń, to są trzy spotkania, one oczywiście są jak zawsze nagrywane i do środy ten warsztat jest w obniżonej cenie. Można się jeszcze zapisać, bo to na pewno jest wasz temat. Więc jeżeli nie czujecie, że gdzieś utknęliście w dzieciństwie, że to dzieciństwo wam odpala, to to zły, złą opcję wybraliście, bo to na, na sto procent jest tutaj. I właśnie jest karta pokazująca, spójrz na pewne rzeczy z innej perspektywy, tak, z takiej wyższej. Bo ty patrzysz z tej perspektywy być może dziecka, ale też możesz zwalać na okoliczności i mieć takie wąskie myślenie do pewnych tematów. Tak nie przejdziesz pewnych rzeczy. Być może na siłę szukasz jakichś rozwiązań w głowie. Nie znajdziesz ich w ten sposób. Musisz wyjść z tej głowy, przenieść się do serca swojego, ale też zrobić krok ku tej dorosłości. Eee, nie szarp się z okolicznościami. Pozwól na to, co się dzieje, ale nie chodzi o to, żebyś ty teraz stanęła dwójeczką w miejscu, tylko jak się szarpiesz czymś, albo z czegoś bardzo chcesz uciec, czegoś bardzo chcesz się pozbyć, to to się tylko nasili, jeszcze bardziej przyklei wręcz do ciebie. Więc pozwól się sobie na to, co się dzieje aktualnie w twoim życiu, to, co ci nie wychodzi i dopiero z takiej energii możesz iść do zmiany. To taki macie przekaz. Tutaj też mogą być jakieś problemy relacyjne u was. Relacje, na przykład relacja miłosna może też wpływać na inny obszar waszego życia i też dostajecie takie informacje, że tutaj też trzeba w to spojrzeć.
Że relacje mogą wpływać na waszą sferę zawodową, finansową, a na finansową to zawsze relacje wpływają w mniejszym lub większym stopniu. Systemowo uznaje się, że nie ma problemu z finansowym, są tylko utknięcia, zastoje i problemy w relacjach. I to wpływa właśnie na finanse. Więc jeżeli macie jakieś zastoje w finansach, to nie musi oczywiście dotyczyć finansów całe czytanie, ale może. Jeżeli jest zastój w finansach, w pracy zawodowej, to mocno to dotyczy relacji, które są tutaj jakieś niepodomykane, na przykład nieprzepracowane, tam coś w dzieciństwie, może być utknięcie przy mamie, tego może być dużo. No nie jest łatwy ten przekaz, ale dostajecie taką wskazówkę. Dopóki tym się nie zajmiesz, nie ruszysz z pewnymi rzeczami w swoim życiu. Tu przekaz jest jasny, tak? I u każdego te pole pracy będzie troszeczkę inne, ale kierunek już macie. I to tyle dla dwójeczek. I trójeczka. Taka trochę tajemnicza ta karta, ale powiem Wam, że ten przekaz jest trochę tajemniczy, ale jest bardzo pozytywny, trójeczki. Do Was idzie jakaś niespodzianka. Ja nie będę do końca dopytywała, co to jest. Dam gdzieś mniej więcej kierunek, ale u każdego to też będzie coś innego. To są dwie karty niespodzianki. Zobaczcie, ona tutaj trzyma, no, trzyma prezent. Podpis też jest jako prezent, tak? Więc dostajecie prezent od losu, a tutaj też jest prezent. Od losu, niespodzianka od losu. Coś jakby zostaje Wam wynagrodzone. Być może na czymś się skupiacie od pewnego czasu i tu nic nie wychodzi i nagle to przyjdzie. Aktualnie mogą być albo u Was jakieś zatrzymania, zastoje, przeszkody, przeciwności, albo z każdej strony może się sypać. To jest po coś. Ale tu idzie zmiana, bo to jest po to, żebyście Wy weszli w transformację albo otworzyli się na nowe możliwości, albo to i to. Czyli jeżeli są już od pewnego czasu jakieś wyzwania, jakieś przeciwności, jakieś zatrzymania, zahamowania, to jest informacja dla Was. Tutaj masz iść w rozwój, otworzyć się też na nowe możliwości. I, i potem właśnie przychodzi to. I tutaj są dwie grupy osób, które są już w tym rozwoju i wy czekacie na to niespodziankę i to już jest lada moment. Oczywiście dla niektórych to jest tydzień, a dla niektórych miesiąc, dwa, trzy. Ale to nie jest bardzo odległy czas. To jest maksymalnie do kilku miesięcy. A u niektórych to może być już tam za rogiem, tak? Ale też może być informacja, że to, co się dzieje teraz w Twoim życiu, ma Cię skłonić do rozwoju i Ty jeszcze nie jesteś w tym rozwoju, to wiadomo, że te niespodzianki przyjdą troszeczkę później, ale Ty, jeżeli pójdziesz w ten rozwój, to to przyjdzie, to się pokaże. Hmm? Bo jeżeli nie jesteś w rozwoju, nie otwierasz się na nowe możliwości, no to możesz dostawać właśnie te sygnały, od swojej podświadomości, że tam trzeba iść, ale ty nie musisz tam iść. Możesz zostać w starym. Jeżeli zostaniesz w starym, niespodzianki się nie pojawią. Prezenty od losu, od wszechświata nie będzie wtedy. Dla części z Was to może być jakaś niespodzianka miłosna. To jest karta nieśmiertelna miłość, czyli albo poprawa obecnej relacji, jeżeli jesteście w jakiejś trudnej relacji i tu są przeciwności, to ta niespodzianka po Waszej transformacji, no przychodzi poprawa w sferze miłosnej. Dla osób, którzy są singlami, no to jakaś nowa osoba pojawiająca się. I to może Was w ogóle totalnie zaskoczyć. A dla innych osób to nie musi być miłośnie, bo to może dotyczyć Was samych, że Wy w końcu przyjdziecie do swojego serca, że Wy pouwalniacie coś yy, ze swojego serca i będziecie mocno w tym polu serca i dzięki temu właśnie przyjdą te dary od losu, od wszechświata. Również dla niektórych, ale to może być dla nielicznych, znajdziecie pracę, ścieżkę zawodową, tak bym powiedziała, która jest bliska waszemu sercu. To dla niektórych tylko, a może dla nielicznych. Coś jest niedostępne dla Was lub było wcześniej niedostępne właśnie w jakimś zahamowaniu, zatrzymaniu, coś tu nie wychodziło, bo coś lepszego jest dla Was. I to są te niespodzianki właśnie. I ja nie będę dopytywała, już kierunek mniej więcej macie, co to może być. Że to może być miłość. Mogą i finanse też, nowa praca jak najbardziej też może być. Eee, ale u każdego to inne gdzieś tam macie te życzenia, pragnienia w sobie. Jakby tu jest ten kierunek czytania, że to zależy, w którym miejscu jesteście, bo tak w czytaniach ogólnych jest. Jeżeli nie pokazuje mi się jeden filar życia, tu mi się nie pokazuje, to tu dużo różnych rzeczy może być, chociaż faktycznie dla niektórych może być ta miłość. No i magia ziemi to jest bardzo mocne uziemienie i właśnie zakorzenianie, zakotwiczanie tych swoich intencji, celów, które ruszają jakby w najbliższym czasie do przodu i takie wiadomości dostajecie. I być może ich nie umiecie odczytać, bo widzicie tylko to. Zastój, zatrzymanie, przeszkody. Hmm? Jeżeli widzicie tylko to, to nie odczytujecie tej informacji, które do Was dobijają się. A tutaj coś naprawdę dobrego, ale jeżeli nie jesteście w rozwoju, czyli nie umiecie popatrzeć na to z innej perspektywy, tak? No bo na tym też pole- polega rozwój, to to się wszystko będzie odciągało. Po to, żebyście umieli popatrzeć inaczej na swoje życie, na te zatrzymania, ale też weszli w swój rozwój. I tego Wam życzę. Pozdrawiam cieplutko, papa.